Radio Sud kropka p l. Największy portal informacyjny regionu.
Radni gminy Rychtal podjęli decyzję o zmianie systemu odbioru odpadów z terenu gminy. Zamiast systemu grupowego z gospodarstw na system osobowy. Od pierwszego stycznia przyszłego roku stawka od osoby wynosić będzie dwadzieścia dwa złote. Wójt Rychtala nie potrafił jednoznacznie określić, czy w następnych miesiącach będą kolejne podwyżki za odbiór odpadów, co zapowiadają również włodarze innych gmin skupionych w spółce Zakładu Zagospodarowania Odpadów w Olszowie.
Stawki zostały tak zamodelowane, na ile nam wiedza, wiedza w tej chwili pozwalała. Zrobiliśmy to samo na tej samej podstawie analizy w zeszłym roku. Stawki udało się przez cały rok utrzymać, nie musiały być podnoszone i opłaty, które wpłynęły, wystarczyły nam, żeby w tym roku zabezpieczyć środki na gospodarowanie odpadami. I liczę na to, zresztą też taka była prośba wszystkich wspólników Z O Olszowa, żeby przekazali nam takie informacje i takie dane, żebyśmy mogli te stawki tak zamodelować, żeby wystarczyły nam do, do końca roku.
Do tej pory za odbiór odpadów z terenu gminy Rychtal opłaty uzależnione były od ilości osób zamieszkujących gospodarstwo domowe.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.